Siema! Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy mimo pandemii zagra również w tym roku. dwudziesty dziewiąty finał przed nami.
Jak zwykle sztab przygotował Sokólski Ośrodek Kultury.
W tym roku zbieramy dla dziecięcej laryngologii, otolaryngologii oraz diagnostyki głowy.
trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku czekamy na Was w Sokólskim Kinie Sokół. Wygrywamy! To tegoroczne hasło.
Pamiętajcie, że już teraz możecie wesprzeć orkiestrę, wrzucając dowolną kwotę do puszek, które znajdują się w dziesięciu punktach w naszym mieście.
W dniu finału spotkacie na ulicach naszego miasta nielicznych wolontariuszy. Nie omijajcie ich, koniecznie coś wrzućcie. Znajdziecie tutaj sklep z orkiestrowymi gadżetami. Będą kubki, smycze, koszulki, poduszki. Wszystko, jak zwykle, bogato.
Oprócz tego będzie stoisko ze słodyczami oraz rękodziełem.
Bądźcie z nami jak co roku.